Gramy w chowanego.
Ta.
No jak to szuka?
Mm, Może ty z, z, ty z kanałem?
Dobra.
Ja się ukrywam.
Tu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. W ogóle to jest na innej posesji niż wczoraj. Niż filmik, który się nazywa Gra Alan Gra Alan, Alan w Forza Horizon trzy, który ma dwie łapki w górę, nie wiem ile subskrypcji. Dobra, szukamy. Szukam! Szukam Ameli! Myślałem, że to się Amela chyba. Mam cię!
Robimy nadal łapę? Czy jeszcze nic? Kiedy będą łapki?
Teraz ty szukasz. Tu możesz szukać, jak chcesz. Szukaj tu.
A mogę z telefonem swoim?
To Mela, no, no szukaj bez.
Ale, ale tego samego.
Mela, no dalej, szukaj. Zamknij oczy.
Erik, gdzie to znalazłeś?
No.
To.
Dopiero to jest pierwsza, to jest druga runda, ona jeszcze, jeszcze z nim bratem. Tu! Byłem tu.
A może teraz Eryk? To będzie kanał z Erykiem i ja.
Dobra. Runda trzecia. No dalej, Eryk.
Co?
Szukasz, tam. Idź szukać.
Co?
No i tam szukać.
Jaha!
Tak, ty.
Ty!
Tak, nie Eryk, ty.
Ty!
Ty. Dobra, Mela, ja szukam. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Szukam! Cześć, Mela, widzę cię. Teraz ty szukasz.
Ale mogę, tylko no to mogę.
Dobra.
Dobra.
Mela, ostatnia runda i teraz jak...
Ale na tę godzinę, dobra?
Mela! Teraz jak się...
Żeby zadzwoniło.
Tu, Mela, to tu szukaj. Tu licz.
Dobra.
Mela, jak ty nie znajdziesz albo się poddasz, skończymy chyba film.
Nie!
To jeszcze ty, ja, ty i kończymy.
Ale, ale jeśli, jeśli nie dostaniemy aż dużo łapek. Ja. Z Erykiem. Teraz on na szukać.
Dobra, Eryk, szukaj.
No ty.
Ty. Ty, Eryk.
Ty. Ty, me.
Eryk, Eryk, tak. Eryk, ty tak.
A.
Mela, to ty! To ty liczysz.
Dobra.
Ale tu!
A może być tu?
Mela, tu, żeby mama cię widziała.
Mama, żeby nie wiedziała?
Więc tu.
Okej. Jeden.
Ale Mela, tu przy ścianie!
Jeden. Dwa.
Runda. Piąta. Mela, kończ już filmik. Pa, a, pa, a, pa, a, pa, a.